A ponieważ ja się już odrobiłam z pracami w ogrodzie, z tymi najcięższymi, mam troszeczkę więcej czasu, więc przygotuję sobie tabliczki do podpisywania roślin. Są to plastikowe tabliczki. Zanim rośliny otrzymają stałą metalową tabliczkę, które te tabliczki wykonuje mąż, najpierw dostają tabliczkę plastikową, a ponieważ zostały już wykorzystane niemal z każdej strony, jest tu jakiś podpis, no i oczywiście zabrudziły się, więc czas, aby je wyszorować, zanim przyjdą następne. A marzec już bardzo blisko i zamówione rośliny niedługo będą wysyłane. Oczywiście wszystko zależy od pogody, ponieważ jeżeli okaże się, że marzec będzie wyjątkowo zimny, chłodny, więc na pewno te terminy zostaną przesunięte. Ale myślę, że należy to wszystko przygotować tak, aby jak najbardziej ułatwić sobie pracę. Może myjąc tak w samej wodzie te napisy nie schodzą aż tak dokładnie, ale tutaj tą częścią gąbki taką bardziej ostrą zawsze coś uda się tutaj wymyć. A jeżeli nie, to ja tutaj wykorzystuję spirytus albo ocet i to pomaga i zmywa się napis, ale całkiem ładnie się nawet wymyły te napisy. A może ja sobie je w ogóle namoczę? No właśnie. Dlaczego nie? Może wtedy łatwiej będą napisy schodziły. Włożę sobie do wiaderka. Szybciej może się tutaj to wszystko rozpuści i będzie można później wykorzystać. Takie tabliczki ja bardzo lubię, ponieważ są one pod ręką, są trwałe i można je wykorzystywać wiele razy, ale oczywiście na dłuższą metę w ogrodzie zostać nie mogą, ponieważ bardzo szybko napisy pod wpływem warunków atmosferycznych się zamazują, dlatego mąż tutaj przychodzi mi z pomocą i wykonuje metalowe tabliczki, graweruje. Taki napis jest już na lata, na bardzo, bardzo długo. Ostatnie wiaderko z popiołem drzewnym, bo więcej chyba już w kominku nie będziemy palić, ale będziemy wędzić na pewno. I z wędzenia również zostaje popiół drzewny, a ja, ponieważ mam teraz rzeczywiście trochę czasu, wszystko sobie przygotuję, ponieważ już wkrótce będą pierwsze wysiewy do gruntu. Będzie wysiewana marchew, a żebym mogła wysiewać marchew, potrzebuję popiołu drzewnego. Oj, wiatr trochę przeszkadza. Zawsze zawiewa popiół prosto na mnie.
Przygotowuję, proszę Państwa, wędliny do wędzenia. My wędzimy często i dużo. Ktoś może powie, że wędlin nie powinno się jeść, ale my lubimy i jemy. Każdy ma prawo wyboru. Ja przygotowałam do wędzenia schab i boczek. Tutaj mam już zrobioną, przygotowaną wodę, rozpuszczoną sól i sól peklującą. Ja bardzo długo zastanawiałam się, czy używać do wędzenia wędlin soli peklującej, ale jednak podjęłam decyzję, żeby trochę dodawać, żeby mieć takie zabezpieczenie, ponieważ bardzo boimy się jadu kiełbasianego, a jest on bardzo niebezpieczny, więc my dodajemy. Być może są osoby, które przez już wiele lat, czy może nawet z wielu pokoleń mają doświadczenie. My takiego doświadczenia nie mamy i dlatego wolałam jednak nie zaryzykować. Dodałam już tutaj czosnek, dodam liście laurowe. Przepraszam Państwa, że obraz bardzo ciemny, film ciemny, ale wyłączyli nam prąd, ponieważ bardzo mocno u nas wieje. Liście laurowe mam z naszego krzaczka, który od kilku lat udaje mi się wyhodować i są naprawdę przepiękne, pachnące i bardzo aromatyczne. Dodaję również owoce jałowca, zawsze daję kilka ziarenek. Ziele angielskie, to już jest obowiązkowo. Też po kilka ziarenek. Ja zawsze zalewę tak przygotowuję, aby żeby wszystkie te wędliny były zalane marynatem. Pieprz czarny, ziarnisty. I daję oczywiście majeranek. Ja majeranku daję dużo. Nie mam jakiejś takiej proporcji, bardzo lubimy majeranek. Jest później, te wędliny są takie bardzo aromatyczne, pyszne. Pomieszam to wszystko i trzymam w lodówce. Można trzymać w chłodnym miejscu, ale ja za bardzo nie mam takiego miejsca, znaczy mam, ale myślę, że Mimi by się <laughs> bardzo ucieszyła i z pewnością nie dawałoby jej to spokoju. A chciałabym też mieć te garnki pod ręką, ponieważ codziennie trzeba te wędliny odwracać. Dlatego trzymam garnki w lodówce przez 8-10 dni. Ja tak trzymam. Niektórzy trzymają krócej, niektórzy mówią, że jest właśnie lepiej trzymać tak dłużej i marynować wędlinki. Dlatego ja mam taki swój termin od 8 do 10 dni i naprawdę są rewelacyjne, bardzo smaczne. I dlatego cały czas wędzimy, ponieważ bardzo dużo ich zjadamy. Oczywiście po mnie tego tak nie widać, ale muszą mi Państwo uwierzyć na słowo. Dlaczego nie wyglądam? Bo bardzo ciężko fizycznie pracuję. Więc może mam spalanie kalorii, tych złych, bo te lepsze mam nadzieję, że zostaną. <laughs> Docinam krawędzie trawników przy ścieżkach żwirowych, żeby ładnie wyglądały, ponieważ trawa lubi sobie tak przerastać, a jak ma sprzyjające warunki, to tym bardziej robi to bardzo szybko. Wiele razy różne osoby pytały mnie, jak często docinam tutaj krawędzie trawnika przy ścieżkach. Ja nie potrafię, proszę Państwa, tak precyzyjnie odpowiedzieć na pytanie. Na pewno to nie jest jeden raz, dwa czy trzy. Myślę, że kilka razy w sezonie na pewno to robię. Myślę, że tak 4-5 razy. Oczywiście wszystko zależy od pogody, bo jeżeli na przykład wiosna, lato i jesień są bardzo suche, to docinam mniej. Oczywiście jak jest ciepło, wilgoć, no to wtedy trawa i wszystkie chwaściska rosną znacznie szybciej. Dlatego docinam kilka razy, żeby trawa nie przerastała na ścieżkę żwirową, bo zupełnie przecież nie o to chodzi. Trawa ma sobie rosnąć tu, gdzie jest jej miejsce, a tutaj jest ścieżka i ma być ścieżką. I oczywiście docinam tym samym szpadelkiem, którym docinam wszystkie trawniki przy rabatach. Gdy szpadelek się stępi, po prostu trzeba go naostrzyć i znowu jest jak nowy.
Tabliczki metalowe w ogrodzie również wymagają odświeżenia, czyli wymycia. Ja wiem, że pada deszcz, akurat właśnie zaczęło bardzo mocno wiać, pada deszcz, ale deszcz ich nie wymyje, zwłaszcza tam, gdzie tabliczki są w miejscu cienistym, zrobiły się zielone od mchu i ja raz w roku, czasem dwa razy, w zależności od potrzeby, wszystkie tabliczki myję. Tych dużych nie ma dużo, ale tych małych jest na pewno ponad 800 tabliczek do mycia. Więc zabieram się do pracy, żeby zrobić chociaż trochę, zanim deszcz zacznie jeszcze bardziej padać. Tabliczki muszą być czyste, tak aby każdy mógł odczytać tutaj napisy, a także nazwy roślin.